Reprezentacja powiatu krośnieńskiego Orlików w piłkę nożną pod wodzą trenera Szymona Mazura oraz Patryka Sobolewskiego zajęła piąte miejsce w finale wojewódzkim reprezentacji powiatów województwa lubuskiego. W grupie zawodnicy zajęli trzecie miejsce, pokonując 3-2 powiat nowosolski, przegrywając 2-4 z powiatem żagańskim oraz powiatem gorzowskim 0-3. W dalszym etapie turnieju, grając w grupie o miejsca 5-8, wygrali wszystkie mecze, pokonując reprezentację powiatu świebodzińskiego 4-1 i słubickiego 1-0 oraz remisując z reprezentacją powiatu międzyrzeckiego 2-2. Zwyciężyła reprezentacja powiatu zielonogórskiego, drugie miejsce powiat gorzowski, trzecie żagański, czwarte strzelecko-drezdenecki. Piąte miejsce w województwie zajęli również podopieczni Krzysztofa Wesołka w turnieju Coca-Cola Cup.
Jak to w ogóle wyglądało?
Sukces, chociaż mogło być naprawdę dużo lepsze miejsce. Na pewno byliśmy też zmęczeni po niedzielnym meczu, po sobotnim meczu ligowym i w niedzielę od razu graliśmy Coca-Cola Cup turniej. No i tam dotarliśmy do ćwierćfinału, gdzie odpadliśmy po wyniku 2-1 z Gorzowem Wielkopolskim, gdzie mogliśmy mecz wygrać. Zabrakło może troszkę sił.
Gimnazjaliści to także piłkarze juniorzy młodsi MKS-u Tęcza Krosno Odrzańskie, którzy w tym roku rywalizowali w lidze makroregionalnej. Z 6 punktami zajęli ostatnie, 8. miejsce w tabeli.